Siemano, dziś o kompleksach ketlowych i o chainach. Co to są, po co są, jak to się robi i z czym to się je. Kompleksy i chainy to są, oznacza mniej więcej tyle, że macie kilka ćwiczeń połączonych w płynny zestaw, który wykonujemy bez odkładania odważnika. Kompleks od chainu, od łańcucha różni się tym, że w kompleksie wykonujemy przykładowo po sobie 5 swingów, 5 zarzutów i 5 rwań bez odkładania odważnika, dajmy na to. A gdyby to miał być chain, to zrobiłbym to w taki sposób, czyli zrobiłbym swing, clean, rwanie, to by było jako jedno powtórzenie i takich powtórzeń bym zrobił 5, czyli swing, clean, rwanie, swing, clean, snatch, swing, clean, snatch. Wiadomo. Po co to jest? Przede wszystkim, żeby zaoszczędzić czas. Znaczy przede wszystkim, żeby zaoszczędzić czas. Dzięki temu mogę skumulować sporą objętość w dość krótkim czasie, bo w pół godziny można w zasadzie załatwić tak naprawdę cały trening. Plus nie przeszkadza to w pracy nad siłą, czyli mimo tego, że kumuluję sporą objętość, pracuję dużo bez odkładania odważnika, to jestem dzięki temu w stanie zbudować sporą siłę. Przez to, że właśnie wykonuję dużo powtórzeń jedno po drugim, ale tylko po kilka powtórzeń konkretnych ćwiczeń, co po prostu pozwala na to budowanie siły i na to zaoszczędzenie czasu przy całym procesie. Jakie są różnice? Jeśli chodzi o kompleksy, raczej wybrałbym je, gdybym chciał się skupić na budowie, gdybym bardziej się skupiał na budowaniu masy mięśniowej, wtedy bym wybrał kompleksy. Z tego względu, że jakby wyczerpuję jakieś konkretne partie mięśniowe odpowiadające za konkretny wzorzec, po czym przechodzę do innego wzorca. Więc mam pełne zmęczenie tak jakby na jednym wzorcu, zanim przejdę do kolejnego. Natomiast jeżeli chciałbym się skupić bardziej na budowaniu siły i techniki, co jakby jest bardzo mocno powiązane, ale o tym może kiedy indziej, to wybrałbym chainy, czyli łańcuchy, ze względu na to, że nawet jeżeli złożę sobie, dajmy na to chain, który będzie mi się składał z zarzutu, presa i przysiadu, to zanim wykonam, oczywiście trzymając ten ciężar cały czas, wiadomo, że się męczymy, ale Między jednym, dajmy na to, presem a drugim, gdzie przy tym ruchu tak naprawdę najbardziej może być problematycznie w tego typu, w takim akurat chainie, jak powiedziałem, to między jednym presem a kolejnym, zanim wykonam przysiad i zanim wykonam zarzut, mam dobrą chwilę, w której ramię, tak, barki, triceps odpoczywają przed kolejnym presem, chociażby w trakcie tego zarzutu, gdzie jak dobrze wiemy, jak jest dobrze zarzut wykonany, no to ramię tam za dużo nie powinno w ogóle pracować tak naprawdę, poza tym, że prowadzi odważnik na miejsce. Więc taka jest zależność w chainie, że pozwala chain na budowanie właśnie bardziej na skupienie się na konkretnym ruchu, na większe przyłożenie się na chwilę dłuższą odpoczynku, zanim wykonam kolejne powtórzenie tego samego ćwiczenia. Chainy można wykonywać jednorącz, czyli mogę złożyć zestaw, który wykonam najpierw na lewą rękę, potem na prawą rękę. Mogę je wykonywać na dwa odważniki, co od razu zwiększa mi tonaż całego przedsięwzięcia, całego treningu, czyli intensywność, tak? Więc znowu dzięki temu mogę się mocniej skupić na zbudowaniu siły, na zbudowaniu hipertrofii w zasadzie zwiększenie tonażu też pomaga. Można też zrobić chain, który będzie się składał, będzie w trakcie zahaczał obie ręce. Ja bardzo często robię tego typu chain, ale w formie tak jakby jednego powtórzenia i każę swoim podopiecznym wtedy znaleźć najcięższy odważnik, z którym oni są w stanie ten łańcuch wykonać. <clears throat> Czyli w trakcie całego łańcucha zaczynam na przykład najczęściej tureckim wstawaniem na prawą rękę z ziemi, potem zamieniam ręce, wykonuję press, czy push press, czy rwanie na drugą rękę, schodzę turka w dół, wstaję turka z powrotem, w ten sam sposób co wcześniej zamieniam rękę i wykonuję znowu press, push press, czy jakiekolwiek inne ćwiczenie, żeby dostarczyć odważnik na głowę i dopiero kończę tureckie wstawanie na tej prawej ręce, którą zaczynałem. I to też jest forma chainu. No. Jak budować chainy czy kompleksy? Ano, tak jak już zdążyliście zapewne zauważyć, najlepiej, żeby one, te ćwiczenia po sobie następowały w jakiejś takiej sensownej kolejności. Czyli na przykład ciężko będzie wycisnąć odważnik bez uprzedniego zarzucenia go na bark. Czyli Tak jakby bezsensownym będzie trochę kompleks, w którym ja zrobię martwy ciąg i potem muszę wykonać dopiero zarzut i może inaczej. Sensowniej po prostu jest, jak Twój kompleks uwzględnia ruch, który jest w hierarchii czy w kolejności wykonywania przed ruchem, który będzie wykonany później. Czyli sensowniej jest, żeby w Twoim kompleksie, jeżeli zamierzasz wyciskać, wcześniej były jakieś zarzuty. Jeżeli zaczynasz przysiadać, również, bo jakoś ten odważnik trzeba na górę dostarczyć. Także jest to dość prosta i intuicyjna rzecz, jeśli chodzi o układanie kompleksów. Natomiast niewątpliwie bardzo dobrze wpływa ona na rozwój i siły, i wydolności, i hipertrofii. Dlatego ketle są super. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.